Pani mecenas, jestem kobietą całkowicie uzależnioną od mojego męża. Od dziesięciu lat nie pracuję i mimo, że podejmowałam próby pracy i wysłałam około stu C V, nikt mnie nawet nie zaprosił na rozmowę. Może przeszkadza to, że mam dwójkę dzieci, cztero- i sześcioletnie.
Ale praca w domu to także praca i to bardzo ciężka, zwłaszcza przy dwójce małych dzieci.
Mój mąż tak nie uważa. Twierdzi, że się do niczego nie nadaje. Od dziesięciu lat moje życie wygląda dokładnie tak samo. Wstaję rano, zajmuję się dziećmi, zawożę je do szkoły, przywożę, piorę, sprzątam. Yy, I to kompletnie nie jest doceniane przez mojego męża. Mój mąż yy, uważa, że nic nie robię, że siedzę i się obijam, to on pracuje, to on przynosi pieniądze do domu. Nie mam nawet z kim o tym porozmawiać. To w ogóle to, co ja robię, nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze jest to, że, że jest on. Jestem bardzo nieszczęśliwa i mam wrażenie, że to nieszczęście przenoszę na dzieci. Jak się poznaliśmy, to było zupełnie inaczej.
A proszę powiedzieć, od kiedy nastąpiło pogorszenie Państwa relacji?
Trudno powiedzieć, to w zasadzie trwa od lat. W zasadzie pogorszenie nastąpiło, kiedy urodziłam drugie dziecko. Wtedy skupiłam się na wychowaniu dzieci, no i wtedy mąż zaczął wykorzystywać swoją przewagę nade mną.
A na czym polega zachowanie męża?
No, mój mąż mnie w ogóle nie szanuje. Mam wrażenie, że mną gardzi. Mówi do mnie straszne rzeczy, obraża mnie, poniża przy dzieciach i to najbardziej mnie boli. Robi ze mnie wariatkę, wydziela mi każdy grosz. I aż wstyd się przyznać, mówi do mnie: masz tutaj pieniądze, stara krowo, i idź sobie kup jakąś porządną kieckę.
No z tego, co Pani mówi, wnioskuję, że mąż stosuje wobec Pani przemoc.
Przemoc? Nie, no, on mnie przecież nie bije.
Tak, ale raczej chodzi mi o przemoc emocjonalną, słowną, wyzwiska, ośmieszanie, poniżanie to także przemoc, taka sama jak fizyczna, czasami nawet gorsza i do tego trudna do udowodnienia.